Siema, z tej strony Kubiasty. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić podstawkę na piłkę. Dobra, potrzebne będą nożyczki, ołówek, woda, farby, pędzle, jakieś kartony. Może Wam się jeszcze przydać piłka na odmiarkę. Nie? Potrzebne będą jeszcze gorący klej i będziemy robić coś na wzór tego. To już wcześniej robiłem. No, dobra. A to na początku musimy wyciąć sobie dwa kółka z tego prostokątu, z tych kwadratów. O, na razie odsunę. Wezmę sobie na początku na jedno. Ja odmierzam z tego, z taśmy i wezmę może markerem, ołówkiem będzie gorzej. Wezmę może markerem, żeby to było widać. W środku też. I mamy takie kółko. I jeszcze na drugim. Dobra. I teraz trzeba to wyciąć. Dobra. Dobra. Teraz musimy wyciąć z jakiegoś kartonu takie o cztery paski. Dobra, zaraz to zwracam. Dobra, już mamy. I teraz bierzemy nasz jeden kartonik. Dajemy tak. I smarujemy klejem. Raz, dwa, trzy, Cztery. Dobra. I wklejamy po kolei. Hop, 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 hop. I czekamy, aż zaschnie. Dajemy, odwracamy, żeby się lepiej skleiło. I patrzymy, czy jest równo. Nie jest. Dobra, zaraz odwracamy, jak już zastygnie. Dobra, już zaschło. Teraz bierzemy, tak trochę nierówno, ale trudno. Teraz bierzemy znowu nasz klej i nakładamy tu. Dobra, i szybko nakładamy następny piłeczkę. Od razu mówię, że ja nie będę tego malował farbkami. Można. Ale ja mam piłkę z Mundialu 2018, a ona jest biało-czarna. Taka jeszcze srebrnego, złotego, ale raczej biało-czarna, więc ja sobie jeszcze trochę pomaluję markerem czarnym. Dobra, i czekamy, aż klej zaschnie. Dobra, już pomalowałem. Jest tutaj 2018. Tak malowałem jakieś kratki. I piłka. Wszystko stoi tak, jak ma stać. Pięknie jest. Jeszcze na wcześniejszym, troszeczkę większym. O, też stoi. Więc polecam sobie takie coś zrobić, bo myślę, że każdy w domu ma jakąś piłkę. Choćby można na szafce jakąś fajną piłkę postawić i tak będzie. Dobra. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz. W komentarzach podawajcie propozycje na następne filmy. No i nara!